Witam was serdecznie. Okej. Idziemy na slumsy, do slumsów. Zobaczymy, co tam będzie. Nam tutaj idzie dobrze, więc jak widać, pierwszy raz też tam idę. Okej. Dobra, co do tej misji wojsk do piachu. Nie wiemy za dużo. Jakiś gang ze slumsów. Musimy kogoś tutaj znaleźć. Mamy. Wszyscy spisali to miejsce na straty, zostali tylko wariaci. Dorastałem tu w czasach, gdy te psychole jeszcze nie wprowadziły się i nie zajęły dzielnicy. Uciekliśmy ze siostrą, ale mama nie miała takiego szczęścia. Wracam od czasu do czasu, aby ją wspominać. O, to dobry, dobry chłop. Bracia, wróg jest tuż, tuż. Mroczny pan przekazał nam tą wiedzę. To są sataniści? Fałszywemu prokurorowi. Nie będziemy jego sługami. Zakapturzeni. Aj. Oj. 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 Ach, złapali mnie jeszcze. Oj, oj, oj. Oj. No. Uff.
A, miałem go już, finisher mogłem już tam dać. Och, co to było znowu, no. Mamy was. Oj, mam. Ulala! Było to trochę. Albo, a tam. Ulala, było to trochę. Mhm. Ci goście są chyba trochę walnięci, ale nie zapomniałem o optymizm. Jeden z nich kusi farbę, jestem z tego pewny. Szukamy dalej. Mhm. SWAT. No i znowu SWAT. Unikajmy ich, co? Jak tylko się dowiedzą, że tu jesteśmy, od razu się za nas zabiorą. Wiem, zdaję sobie sprawę, że nie mieliśmy jeszcze ani chwili na odrobienie zaległości. Mamy mało czasu, więc po prostu ci to powiem, kucharz Fafro nie kłamał. Jestem twoim synem i to wszystko. O kurde. Cała masa skomplikowanych emocji w ogóle naprawdę nie było mi wesoło, kiedy mnie porzucił własny rodzic, wiesz? Wiem, że powinien ci powiedzieć wcześniej, ale szczerze mówiąc to jest bolesne. Dobrze. A kiedy znajdziemy chwilę, zajmiemy się resztą. Razem. Bomby. Ofiary samobójcze. Co to? Naprawdę? Mamy tę woli mrocznego pana. Niechaj twa ofiara pogruczała wiele kości. O. Aha. Jak się go zabije. A, nie mogę tutaj ten. O Jezus.
O to mi chodziło. Musimy uważać. Nie. Ciach, ciach, ciach i ciach. Finisher. Okej. Mamy cię. Mamy was. Jaki skok. Okej, ale jest dobrze. Dobrze. I ciach, ciach, ciach. Ładnie. Nie mam dokąd pójść. Nie masz dokąd pójść, zjebie. Szef jest wkurzony. Dobrze, dobrze, powiem ci, ale nie mówcie nic o tym innym braciom. Wypędzą mnie. Gadaj! Ojciec Kaptur jest w chatce położony najbardziej na północ. Okej, ojciec Kaptur. Następny boss. A teraz pozwól mi odejść, proszę. Jasne, puścimy cię! I finał. Puścili. Czyli chodźmy do chaty położonej bardziej na północ, musimy się dostać przed ekipą SWAT. O kurde. O. Źle podanie. Dobrze. Coraz mi lepiej mi idzie z kombosami. O, i to jest skisiłem akurat. Nie. U, tam na dole jest w ogóle jeszcze coś wezmę sobie. Wezmę ciebie. Okej, znowu do góry. Ole mnie jednym ciosem załatwił.
Cia. Mamy ciebie też. Jest tam SWAT. Mhm. O kurczę. Wow. O. Okej. Weźmiemy ciebie. Ojciec Kaptur. O proszę. Mocny pan przymówił. Nie dzisiaj. Mamy. Ojca Kaptura. Komputer zhakujemy. Mamy. Zadziałało, jest tu dużo informacji. No nie mogę. Szef przymierzył się z rosyjską mafią. Planują poważny atak na kilka wojskowych poza... Na kilka baz wojskowych poza miastem jutra. No proszę. Rosyjska mafia prowadzi największe kasyno w mieście. Od tego zaczniemy. Zobaczymy, czy uda nam się wykombinować, jak się nim zająć. Bierz tą ciężarówkę, jedźmy jak najszybciej. Nara. No ten ojciec Kaptur to nie był w ogóle bosik. Taki lapsik. I poziom ukończony. I o to chodzi. Wiem, to nim zrobił git, ale... Ja na gifa się patrzyłem. No dobrze. Kolejna misja załatwiona. Slumsy ogarnięte, znajdź 8 figurek goblinów na mapie. Wykorzystaj 5 eksplodujących przeciwników, żeby zabić kolejnych w pobliżu. Pokonaj wszystkich przeciwników bez użycia jakiejkolwiek broni. Mhm. Okej.
No co, weźmiemy ciebie i mam... O nie, mamy już te, to po co? Odblokowały się te. No ale nic, to zrobimy już w następnych misjach. Następny będzie klub bokserski. Dobrze, to na tym zakończę też. Trzymajcie się i do zobaczenia.